Siemanczko, ziomeczki, ja jestem JuleXoneM, a to jest kolejny vlog, odcinek na moim kanale, w którym, jak widzieliście pewnie po miniaturce, będziemy oglądać moje stare filmy, bo niektóre są cringe'owe, niektóre śmiesznie się tam wyrażałem, no nie? No i zobaczcie tam pierwszy film, nie że jest mega cringe'owy czy coś, ale po prostu moim zdaniem śmieszne rzeczy jest coś, jeszcze tam mówiłem, jak miałem tam te 5-6 lat, dlatego wybrałem go. Zobaczycie jeszcze oprócz tego moją historię z YouTube'em. W ogóle nie wiem, czemu ja myślałam, że jak się nagrało dwa odcinki, to można już nagrać film pod tytułem Moja historia z YouTube'em, ale <laughs> nagrałem. Tam mówiłem śmieszne rzeczy, a na koniec na moją niekorzyść będzie ninja. Moim zdaniem, no po prostu tam już odczułam trochę cringe, więc dla was będzie ciekawie, dla mnie nieciekawie, a ja was zapraszam do oglądania. Okej, słuchajcie, jestem tak mniej więcej ustawiony tam, tu gdzieś na górze, czy tam z boku będziecie mieli, z boku, to jeszcze się tak przesunę, będziecie mieli filmik, który będzie leciał, bo tam jakoś z montażystą nagraliśmy i będzie tu się wam z boku pojawił filmik, który oglądam. Ja mam tu na tablecie już składankę gotową, więc tylko wejść i oglądać, słuchajcie. To będzie troszeczkę straszne przeżycie, ale... Znaczy straszne, no czasami będę po prostu odczuwał cringe, więc... W ogóle, tak by the way, na chwilę obecną mam 147 wyświetleń pod filmikiem, który nagrałam ostatnio. W ogóle sorry, że nie było filmików 2 dni, ale wczoraj nagrywaliśmy właśnie to do tego odcinka, a dzisiaj nagrywam ten odcinek, a przedwczoraj w ogóle nagrywarka komputera nie chciała ze mną współpracować, a ja musiałam już wyjść z domu, więc nie udało się. I zostawcie w ogóle czerwony przycisk na moim kanale, tam gdzieś na dole będzie i musicie go kliknąć, zalajkować ten, znaczy nie musicie, ale miło by mi było zalajkować ten filmik i pokazać znajomym czy coś. Dobra. Zaczynamy od chyba pierwszego odcinka na moim kanale pod tytułem Julek o śmieciakach. To w ogóle mi tam tata nagrywał i to był mój pierwszy filmik, taki pierwszy wrzucony na YouTube'a, więc zaczynamy.
Cześć, dzisiaj wam pokażę zabawkę śmiecaki.
Zaczęłam chwilę sprawa wygląda tak, że jakieś bardzo lubiłam zbierać śmieciaki <laughs> i widziałam już dużo osób to nagrywało, więc jak miałem to 5-6 lat, to też chciałam to nagrać i tak frajda była mnie.
I dziś, ale najpierw zacznę od tego. Jeden jest taki.
Ale długo trochę pokazywałam ten jeden, ale dobra, byłem wtedy jeszcze mniej doświadczony, znaczy teraz też nie jestem mega doświadczony, ale pomijmy.
Taki. Mój najlepszy. Obejrzyjcie sobie jeszcze tego. I ostatni to ten. Dobra. Teraz wam pokażę moją sambiarkę. Wezmę sobie tego śmiecaka.
Wiecie co? Też zatrzymałam na chwilę, bo chciałam tak dodać, że tutaj chciałam strasznie wybrać śmieciaka takiego, który ładnie wygląda i miałam takiego laga mózgu, którego wybrać, to było cudowne po prostu.
I teraz patrzcie. O, postawię to rurę tylko. Patrzcie, to se tak wciąga. I potem leci do sceków. I zamykamy rurę. Dobra? A kiedy będzie chciał wyjść, to wtedy otwieramy klapę.
A jeszcze w ogóle ja jakieś nie wymawiałam litery L, więc zamiast L mówiłem J po prostu, więc się nie zdziwcie, powtarzałam się strasznie. W ogóle jak jeszcze tam te drugi, trzeci film nagrywałam, to właśnie mi powiedział montażysta, że strasznie się wtedy jąkałem, naprawdę. Też to zobaczyłem niedawno.
Odstawię go teraz na miejsce. A tego też na miejsce. Teraz wam pokażę moją zamiatarkę. Dobra, wezmę. Czekajcie. Jest tu za kanapek. Czyli wezmę sobie tego śmiecaka i patrzcie. To on się tak wciąga. Zobaczcie. I jeszcze, jeśli chcesz wyjść, to wtedy Może sobie wyjść w drugą stronę.
W ogóle teraz dopiero się skapiłem, że zapomniałam o tym, że mogę tam na stole to pokazać wszystko, ale pomijajmy. Jak już mówiłem, to tutaj nie ma aż tyle cringe'u, ale śmieszne rzeczy mówiłem takie, wiecie, tak. No byłem tutaj jeszcze mały, faktycznie już teraz mam prawie 12 lat, więc troszeczkę się zmieniło od tego czasu i pewnie i tak będą hejty, jeśli znów mi się komentarze nie włączą, bo przez chwilę były, widziałem. Ale żebyście tu nie hejtowali, że wciąż jestem dzieckiem, no nie, bo nie hejtowali, że wciąż jestem dzieckiem, no nie, bo jestem. Nie uważam się za jakiś mega dorosłego, no nie, ale po prostu tak. No i dawno to było na pewno, dawno, 6 lat temu.
Jeszcze buldozera wam pokażę.
Buldozera. <laughs> Właśnie mówiłem, że ja L nie wymawiałem, bo dlatego powiedziałem buldozera, a nie buldozera. I Z, Sz, czy też nie wymawiałem. Wystrzeli. Chyba dokończymy ten filmik i zobaczycie chwilę i pokażę wam tego najciekawszy moment. Okej.
I do tego wystrzeja. Dobra. Odstawiamy na miejsce. To też. Więc tak, teraz wam pokażę coś najważniejszego przy okazji. Jeśli kupujcie takie toalety,
<laughs> To mój ulubiony moment odcinka, to ajety.
w nich potem wy i patrzycie, i patrzycie, to jest jakiś miecak.
I patrzycie i patrzycie. Pamiętajcie, musicie patrzeć i patrzeć. <laughs>
Coś wam jeszcze chcę pokazać, bo to jest nie koniec filmiku, a to jest ostatnia rzecz i zaraz będzie koniec filmiku. Pokażę wam ten kos z tym śmiecakiem. To był komplet. Tak, on się tak kręcił. Na dziś to koniec naszego filmiku.
Tak naprawdę to już jest koniec filmiku, więc <laughs> po prostu zapauzuję i wracam do was po lekcji. Okej, słuchajcie, wróciłem do was po przerwie. Mam nadzieję, że ten plik nie będzie jakiś mega duży. Teraz zaczynamy odcinek Moja historia z YouTube'em. Będę wam pokazać, będą po prostu No obejrzyjmy.
Cześć, jestem Julek M. I dzisiaj opowiem Wam trochę o sobie, bo zrobiłem dwa filmy, jak wy widzieliście zresztą. No ale nie zdążyłem się Wam przedstawić, bo od razu, że tak powiem, zacząłem z grubej rury bez przywitania.
W ogóle czemu ja tutaj tak udawałam takiego nieśmiałego, nie rozumiem tego, ale dobra.
A teraz słuchajcie, przed rozpoczęciem kliknijcie w przycisk, gdzie będzie taki oto przycisk, w przycisk, gdzie będzie taki oto przycisk, dać taki oto napis i strzelcie go najmocniej jak potraficie. Dziękuję, a teraz przejdźmy do oglądania. Przejdźmy teraz do miejsca, gdzie był mój pierwszy film, czyli tutaj przy stole.
Słuchajcie, oto legendarny stół. Tutaj. <laughs> Boże, nie mogę. Wracamy.
Jak widzicie, tam na ekranie jest mój pierwszy film. O, właśnie tam, gdzie jest Julek o śmieciakach, wrzucony 3 lata temu.
Operator co nie skleił, kurde, nie wiem, czy to był kto nagrywał, ale operator co nie skleił, że trzeba się obrócić.
Mi się
To jest śmieszne.
Zacząłem historię z YouTube'em, jak mówiłem, 3 lata temu.
Znaczy ja miałam 6 lat. To dobrze mówiłem, Boże, jak jestem ogarnięty dzisiaj. Musiałam chwilę spauzować, bo nie było tu nic ciekawego.
Nie udało mi się przez 3 lata wrzucić tego filmiku, bo po prostu miałem zbyt mało ambicji, ale teraz już mam życie.
Proszę was, wybaczcie mi 3 lata nienagrywania, mimo że nie miałem żadnej subskrypcji, słuchajcie. Musicie mi to wybaczyć, naprawdę. Musicie, no musicie, no ręce mi się trzęsą i... Przepraszam, musiałam to zrobić.
Przysięgam, słuchajcie, nie żeby was okłamać.
Przewinę to chyba tutaj też nie ma nic takiego ciekawego. A, to był koniec. Czyli przechodzimy do najgorszego, czyli ninja. Musicie zostawić lajka pod tym filmem. Każdy, kto widzi ten film, ma zostawić lajka. Trochę tam... Nie wiem, boję się.
Ziom, ziom, ziom. Jestem ninja. Jestem ninja, rozwalę ci statek, ło. Szpadą cię pokonam jak zwykle, ziomo.
Nie, dobra, nie. Nie.
Jesteś po prostu jakiś słaby. Ja mam czarny pas, a ty dopiero biały.
Kurde.
Hej, man. Jestem.
To jest dokładnie to, gdy nasłuchaliście się za dużo kamerzysty, słuchajcie, dokładnie. To tak później wrzucacie na YouTube'a właśnie tego typu piosenki, gdy nasłuchacie się kamerzysty, no.
Zakładaj kasku, po co ci ten kask? Może się Nie zakładaj kasku, po co ci ten kask?
Połamiesz, ale nie obchodzi mnie to. <laughs> Nie!
Ninja się nie łamie, mówię ci tak. A ty się łamiesz, what the hell? Nie wiedziałam, że taki słaby z siebie jest. Rapuję jeszcze tu luźno, że jestem ten ninją. Ninja się nie łamie, mówię ci tak. A ty się łamiesz, what the hell? Nie wiedziałam, że taki słabok z siebie jest.
Nie.
Jestem takim ninją, że nie jest. Ale
Pomijam fakt, że ta historia wyjęta z kontekstu kompletnie w połowie odcinka była niepotrzebna. Słuchajcie, powiem wam tak. To są ostatnie chwile mojego życia, więc koszt mojej operacji to jedna subskrypcja i 5 łapek w górę pod tym odcinkiem. Jak nie, to umarłem z cringe'u, więc wiecie.
Przecież tak mnie teraz wyzywałeś, typie. No nie wiem dlaczego, ale...
No po co, muszę wam to powiedzieć, po co wkleiłem to jakąś historię do piosenki? Powiem wam tak, nie jestem, nie rapuję, nie rapuję. <laughs> Wciąż nie robię piosenek idealnych, no nie. Jest wiele błędów, ale tutaj to, gdy próbowałam bez tekstu śpiewać, to było takie ha, ja mam kurde dychę w kieszeni, bo pożyczyłem, a ty co? A ty nie masz na chipsy. No i...
Dobra, dalej.
Jestem tu luźno, że jestem to ninją.
Nie jestem ninją, nie jesteś ninją!
To jest
Co jesteś?
Jestem zwykłym po prostu raperem.
Nie! Proszę wyciąć te słowa, nie było jego.
A nie jakimś dziwnym ninją.
No, o Jezu, to już koniec. Słuchajcie, było tak, naprawdę, tak, tak fajne to było, takie fajne było oglądać, szczególnie ten ostatni odcinek, słuchajcie, naprawdę, więc niestety muszę się już z wami pożegnać i cześć.